Święta to niezwykły czas, czas bliskości, dzielenia się, ale wiesz, że przeciętny Polak w czasie świąt przybiera nawet 2 kg? Dlatego mam dla Ciebie kilka prostych wskazówek, jak cieszyć się świętami bez przejadania i wyrzutów sumienia. Po pierwsze, zacznij od małego talerza. Jeżeli możesz, wybierz ten mały, mały talerz zamiast dużego, dzięki czemu nałożysz mniej jedzenia, a poczujesz smak każdej potrawy. Drugie, pij wodę przed jedzeniem. Przed posiłkami staraj się wypić przynajmniej szklankę wody jakieś 15 minut przed posiłkiem, aby poczuć sytość, dzięki czemu unikniesz przejadania się. Rób przerwy między daniami. Święta, pamiętaj, to nie jest wyścig. To jest czas celebracji. Skosztuj barszczu, porozmawiaj z bliskimi, a potem dopiero sięgnij po kolejne, kolejne potrawy. Ciesz się i delektuj. Zaczynaj od warzyw. Na wigilijnym stole zawsze znajdą się zdrowe opcje. Sięgnij najpierw po warzywa, to one wypełnią Cię wartościowymi składnikami. Jedz świadomie, celebruj każdą chwilę, nie spiesz się i każdą chwilą się ciesz. Smakuj każdą potrawę i ciesz się obecnością bliskich. Jedzenie to tylko część tego, co sprawia, że święta to święta. To czas tradycji, ale może czas na nową, zdrową tradycję. Jedz z umiarem, dziel się jedzeniem, nie wyrzucaj go. Staraj się zadbać o siebie, o swoich bliskich. Życzę Wam spokojnych, radosnych, pełnych miłości i obfitości świąt. I pamiętaj, tylko te małe zmiany mogą zdziałać naprawdę cuda dla Twojego samopoczucia. Jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej, jak wejść zdrowo w nowy 2025 rok, zapraszam Cię na webinar 30 grudnia. Kliknij link w opisie, zarejestruj się i przygotuj się na zmiany.